dziewięćdziesiąt na pewno?
Myślę, że może nie dziewięćdziesiąt.
trzydzieści dwa centymetry mamy płoć tam. O, ale się gnie teraz kij. Idzie tutaj w ogóle z drugiej strony łodzi chce iść.
Może być dziewięćdziesiąt. Oj, szybko, szybko, szybko.
Szybko, tata. Jaka ryba, ja pierdzielę. Jaki kloc, ty. Tato, o Jezus, aby nie połamało wędy, jak się węda gnie. O Jezus, jaki kloc, ludzie. Co to jest za potwór? Dawaj go do podbieraka, dawaj go szybko.
Oj, obtarty.
O Jezus, ale bydle. O mój Boże. Co to jest? Metrowa ryba.
Może być.
Ale jak się rzuca jeszcze, jaką ma siłę. Oj, ale obrzydliwe przetarte. Ponad metr. Ponad metrowa ryba. Ile? Metr.
sto cztery.
Piękna ryba. sto cztery centymetry. Buziaki na główkę. O, ale pięknie. Uhuhu. Pięknie zamerdała ogonkiem i poszła. Brawo, Kiciu, sto cztery. Bar.
Brawo, szacun, gratulacje.
Brawo. Cała ekipa się spisała. Siemano mordeczki, strony Majki Team Pleciona.
I Dawidziak Team Pleciona.
Jak widzieliście przed chwilą, można na Mazurach łowić wielkie szczupaki. To nie jest tak, że one mają dosyć tego tłumu, tego syfu, tej brudnej wody, tych pałeczek kałowych. One biorą, tylko po prostu moim zdaniem są bardzo, bardzo krótkie okienka żerowania. I dzisiaj z Dawidziakiem dwie różne szkoły łowienia. Damy wam garść informacji, jak te szczupaki latem na Mazurach przechytrzyć, jak złowić takiego szczupaka. Od razu pierwsza informacja, najprościej jest przyjechać po prostu do Dawidziaka. Możecie łowić live'em, yy, na jerki, na trawach, trolling.
Na jerky jak najbardziej. Casting, tak, trolling.
Każda metoda wchodzi w grę. Dawid regularnie kilka razy w tygodniu jest na wodzie, łowi ryby. Możesz się pochwalić, co tam ostatnio żeście połowili z klientami.
A ostatnio nawet klient złowił dwie metrówki jednego dnia, tak więc jest się czym chwalić. I to powiem szczerze, przyjechał do mnie na dwa dni i na drugi dzień sam sobie je napłynął i sam sobie je złowił.
O, to jest super informacja właśnie, że oprócz tego, że można pływać, to łowić ryby, to jeszcze można się nauczyć tutaj.
Tak, tak. Tak, nie, on przyjechał ty typowo na szkolenie z te technologii live.
Hmm.
Pierwszego dnia uczyliśmy się i na dru drugi dzień już sam sobie napływał ryby. Starał się, wiadomo.
Słuchajcie, są różne warunki, naprawdę. Czasami może być tak, że przyjedziecie, będziecie chcieli łowić w ciągu dnia i tych ryb możecie rzeczywiście nie złowić, ale ryby się zobaczy, y, które są i się nauczy, bo to, że one nie będą brały, to jest nawet lepiej, bo nauczycie się kilka różnych sposobów, jak je po prostu...
Tak, tak, tak. Jak one reagują na wasze przynęty, czy, czy może wasza przynęta nie odpowiada, czy może kolor przynęty nie odpowiada.
Tak.
Zobaczycie wszystko z live'em. Jaskółek używam zazwyczaj, gdy mam rybę poniżej dziesiątego metra.
Na takich gum z takim dopałem jedna kotwica w zupełności wystarczy. Ryby są tak do piątego metra wysokości.
No to jest też ciekawe, że możesz mieć szczupaka na, na dwunastu i na trzech metrach pod powierzchnią, dwa obok siebie tak naprawdę.
Tak, tak, tak. Nawet pół metra pod powierzchnią.
Tak, i trzeba szybko zmieniać przynęty. Jak widzicie, tutaj mamy smukłe przynęty.
Szybko reagować.
Dawid używa smukłych przynęt, tak to wygląda.
Tak, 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 tak.
Tu jest Monster Shad, yy, mocno pocięty, tak?
Zobaczcie.
Ale zazwyczaj są to duże.
Bardzo monster.
Tutaj jest, jaskółka jest dwadzieścia pięć centymetrów, prawda, tak?
Tak. I zobaczcie, jakie krótkie zbrojenie.
Mhm.
I to w zupełności wystarczy. Zobaczcie, ona jest cała pocięta, a takie krótkie zbrojenie w zupełności wystarczy.
I właśnie to warto powiedzieć, że one lubią duże kąski.
O Jezus, maluszek. O, jak zażarł.
One teraz lubią duże kąski. Posłuchajcie, mój tata wpisał do Google'a, dlaczego szczupaki nie biorą latem. I jest pisane, że szczupaki latem, ponieważ są wysokie temperatury wody, to odpoczywają, głodują, nie żerują. Moim zdaniem jest to totalna głupota. Szczupak jest, jest rybą zimnokrwistą, to znaczy, że temperatura jego ciała zmienia się w zależności od temperatury wody. A im ma cieplejszą temperaturę ciała, tym szybciej trawi. A skoro szybciej trawi, to musi jeść więcej. Ale jest taka sytuacja moim zdaniem, że on nie żeruje często. A skoro nie żeruje często, to potrzebuje dużo pożywienia, więc będzie żerował bardzo rzadko i będzie pobierał jak największe kąski. Dlatego ja na przykład łowię na takie przynęty płoć trzydzieści dwa centymetry, nowość od Savage'a Sieja White Fish dwadzieścia siedem, największa. No i legendarne trocie. Zobaczcie na przykład na tego weterana tutaj, jak ta przynęta wygląda, jak ona jest zmasakrowana. Ona już się nadaje do klejenia, niebawem będzie klejona. Jest tak e, połamana i w zależności, jeszcze mogę dać takiego tipa wam, ja na przykład używam nawet w brudnej wodzie y, naturalnych y, przynęt, ale y, o zmroku, jak już y, przy, y, światło chowa się za horyzont, używam jaskrawych. Bardzo się sprawdzają. Troć i no niebywałe. Na taką troć taka ryba.
Ło, rzeczywiście nieduży.
Jest. Ale się rzucił w koszu. Wypiął się! Taka troć wielka, czterdzieści centymetrów i szczupaczek osiemdziesiąt. Poprzedni film, który nagrywałem z moim tatą, co dowaliliśmy ryb jak gnoju, to pięknych sztuk, był nagrywany pod koniec czerwca. Teraz mamy pełnię lata, początek sierpnia i te ryby już tak nie żerują jak wtedy. Wtedy żerowały cały dzień. Tak jak mówiliśmy przed chwilą, okienka są bardzo krótkie i większość ludzi, których tutaj spotykamy, po prostu tych ryb nie łowi. Podamy Wam takie magiczne godziny, bo nie warto pływać teraz cały dzień, jak jesteście na wakacjach, wiadomo, trzeba ten czas wędkarski dzielić też z rodziną, więc nie warto pływać cały dzień, bo potem jesteście zdenerwowani, nie połowiliście ryb, a rodzina też jest zdenerwowana, bo nie spędziliście z nią czasu. Dlatego jeśli nie macie czasu, to łówcie na świta, rano, ale to nie oznacza, słuchajcie, siódmej rano, dziewiątej rano wypływać. Nie, trzeba naprawdę bardzo wcześnie wypływać, bardzo wcześnie, znaczy przed czwartą już być na wodzie, gdyż te brania zazwyczaj tutaj, które my mamy, to są gdzieś po czwartej do godziny piątej trzydzieści. Później przypadek, że coś będzie się działo, przynajmniej tak jak ja łowię na duże przynęty metodą trollingową, tak jak łowi Dawid, to można się jeszcze wbić po prostu pomiędzy te godziny okienka żerowania i te ryby zdenerwować, prawda?
Można je sprowokować, ale to naprawdę jest ciężkie i trzeba odpowiednio zagrać tej, tej rybie, żeby ją skusić, a to nie jest proste.
Ta? Trzeba, trzeba ścigać tą rybę, prawda?
Tak, tak, gonić, czasami nawet po pięć minut gonię ryb, tak, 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 tak.
Gonić po kilka razy, pokazywać jej non-stop. To jest jak z sumami, pokazywać, pokazywać, aż ona się w końcu,
I zmieniać przynętę raz jedną, raz drugą, kombinować, cały czas kombinować.
aż ona się w końcu wnerwi i, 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 i weźmie, tak? Po prostu.
Dokładnie.
Dlatego e, zachęcam jeszcze raz, tutaj wbijajcie na stronkę Hooking. E, tam oprócz tego, że macie przewodników, takich jak Dawid tutaj na Mazurach, e, to macie wynajem domków, wynajem, wynajem łodzi. Warto sobie to zerknąć przed wakacjami i spojrzeć na to, aczkolwiek jeśli wy też jesteście przewodnikami, bądź rozważacie e, bycie przewodnikiem, bądź też wynajem swojej łodzi, możecie na tej stronie też się zarejestrować i swoje usługi zaoferować innym. Kolejną dobrą godziną jest godzina o dziwo siedemnasta. Tak?
siedemnasta, tak.
siedemnasta jest bardzo fajna i sprawdza się bardzo często, okolice siedemnastej. No i później wiadomo, czterdzieści minut przed zachodem i czterdzieści minut po zachodzie słońca. Także znając te trzy godziny, można codziennie wypływać po dwie godziny tylko łowienia i naprawdę mocno, mocno zwiększamy szanse na złowienie ryby. Rzuciło teraz trochę, co głową? O, ładnie się rzuca. O, mamy cię. Ło. Rekordu najmniejszego nie ma. dziewięćdziesiąt jeden centymetrów ryba. Także niepobity rekord, bo rekord do tej pory najmniejszy jest osiemdziesiąt na troć. Na taką troć czterdzieści centymetrów. Szczupak o wschodzie słońca. Pięknie to wygląda, jeszcze ci od góry.
Tak, to jest jakaś pleśniawka, bo tu jest jakaś narośl pleśni.
Tak?
Zobacz.
Pokaż. Aha, coś tu narasta. U, od razu. Zanurkował tak, że ho, ho. Brawo, tato. Bach.
Ciężko nam jest powiedzieć, która metoda teraz latem jest lepsza, czy jest to trolling, czy jest to łowienie live. Może jakbyśmy zrobili jakiś challenge kilkudniowy, to byśmy wyłonili zwycięzcę, aczkolwiek każda ma swoje plusy i minusy.
Jestem za. <laughs>
Na przykład tutaj jest taka sytuacja, którą zaobserwowaliśmy ostatnio, że ryby są aktywne, ale nie biorą. Co to znaczy, że są aktywne, powiedz Dawid?
Aktywne to po prostu widzę na echosondzie, że ona idzie do góry i po chwili idzie na dół. To znaczy, że już ta ryba nie jest aktywna, nie chce. Ale czasami jest tak, że trzeba tą rybę gonić, poświęcić na nią pięć minut, dziesięć i zobaczymy, że ona znowu się podniesie i będzie stała w miejscu. Wtedy jest szansa podać tej rybie i że ona zaatak- zaatakuje, że zainteresuje w ogóle się naszą przynętą.
No właśnie, w live'ie takie ryby, które chodzą góra-dół, yy, są po prostu niemożliwe do podania przynęty. Ona się musi ustabilizować, ta ryba, i dopiero wtedy będzie można ją podać.
Tak, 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 tak.
A pływając trollingiem możemy przeciąć jej, jej drogę i ona zaatakuje, więc to jest plus trolla. Aczkolwiek teraz o tej porze roku trzeba mieć przynęty w każdej warstwie wody, czyli jak płyniemy powiedzmy po dwunastu metrach, to prowadzimy przy dnie, prowadźmy na ośmiu, powiedzmy na pięciu, sześciu, bo na pięciu, sześciu to jest taka naj, najlepsze miejsce, gdzie, yy, gdzie się prowadzi przynęty, najbardziej pewne, ale słuchajcie, trzeba prowadzić tuż pod powierzchnią też przynęty, pół metra, metr pod powierzchnią, a mało osób, które trollingują, robi ten patent. Prawdopodobnie duży sandał jest na trzecim, no trzy i pół metra gdzieś tak pod powierzchnią, na głębokości, zobaczcie, tu jest ponad dwadzieścia metrów, powiedzielibyście. Jest za płytko, żeby podać jej z werta.
Ucieka, ucieka.
Ucieka już teraz, tak?
Aj, szkoda. Bardzo ładna ryba.
No właśnie. Ale zobaczcie, jak płytko potrafią być na jakiej głębokiej wodzie sandacze. Nic!
Skała.
Zero reakcji. Ale konkret ryba jest. Teraz zmiana przynęty na jaskółkę. I to nie będzie wert, ale coś powiedzmy ala, czyli takie zagranie trochę.
Opad podbicie.
Opad, podbicie i tak całe życie, tylko toniowe.
Nie, tak samo bez reakcji. Niestety.
Zero reakcji. Ach. Nie ta godzina jeszcze widocznie jest.
Nie ta godzina. Przypłyniemy po nią przed zmierzchem.
Wiele osób pod naszymi filmami e, hejtuje nas za wypuszczanie ryb, że rzucamy je na głowę. Jest to nasz sposób na to, żeby te ryby wypuścić. Te ryby po prostu z głębokiej wody, tu właśnie technologia live pomogła nam zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Słuchajcie, jak łowimy live'em i, i te ryby są niechętne i idą za przynętą, prawda Dawid?
Tak, tak, tak.
To dochodzą, dochodzą, powiedz, do, do jakiej głębokości one dochodzą?
I to bardzo... Nawet do dwóch metrów, nawet do pół metra pod powierzchnią wody.
Ale tak, ale pół metra pod powierzchnią wody, to one dochodzą, jak je gdzieś bierzemy z toni. Jak patrzyliśmy, jak bierzemy je z dna, to zawsze było cztery metry, nie?
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak.
cztery metry i, i się zatrzymywały przy czterech metrach.
Tak, blokada, tak.
Jak idą z dna, powiedzmy z tych dwunastu metrów, tak? Bo jak pójdzie z sześciu metrów, no to podejdzie ci po dwa metry, nie?
Tak, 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 tak. Tak. Cztery piąty metr to jest taka blokada już u nich.
To jest blokada, jak idzie ryba z dna. Czyli mówi nam to to, że jak poszłaby powyżej czwartego metra, to już się by czuła źle i miałaby problem z yy, powrotem. I dlatego, dlaczego my je wrzucamy do wody? Bo te ryby mają, są napompowane, one jeżeli będą mocno strzelą z ogona, to przezwyciężą to powietrze, które mają w sobie, bo jeżeli wpuszczamy je lekko i one tak lekko chcą płynąć, to te powietrze, które się rozprężyło w nich, wypycha je do góry i nie mogą po prostu wypłynąć. Więc my je wrzucamy do wody, żeby doznały. One często nawet jak po wrzuceniu do wody wypłyną główką do góry, tak? I myślimy, a źle rzuciłem, ale one są w szoku i zaraz szybko nurkują. Jeżeli zrobią ten szybki ruch, takie szybkie odpłynięcie, to wtedy jest szansa, że one dojdą do tego czwartego metra szybko, bo dla szczupaka metrowego parę ruchów i on jest na czterech metrach. On przy odjazdach pod łodzią zjeżdża na cztery metry na przykład, więc on zjedzie na cztery metry, a jak zjedzie na cztery metry, to po prostu odżyje. I druga rzecz, pytaliście nas o to, gdzie zaczepiamy to. Jeżeli na przykład już taka metoda nie skutkuje, bo czasami nie skutkuje, bo ryba jest po prostu bardzo słaba i nie ma siły odejść, gdzie zaczepiamy szczupaka tą główką jigową, tak? Także zaczepiamy delikatnie tutaj za pokrywę skrzelową, jak najmniej pół centymetra powiedzmy, bo to będziemy musieli rozerwać, więc zaczepiamy jak najbliżej głowy, bo im bliżej będziemy tułowia rybę zaczepiać, to ona będzie, ten ciężar będzie stawiał opór i nie będzie go tak dobrze ciągnął do dołu. Wiadomo, im większy szczupak, tym trzeba dać więcej dociążenia. Ja czasami przy naprawdę dużych rybach, tam po sto kilkanaście centymetrów, to muszę dawać dwieście trzysta gramów dociążenia, żeby go opuścić. Więc zaczepiam go tutaj delikatnie i jak widzę, że on zejdzie sobie na dno, już na dnie leży i się rusza, to wtedy mocnym uderzeniem no, po prostu się przerywa tą delikatnie pokrywę e, skrzelową. No i szczupak po prostu odżywa, ma szansę e, żyć dalej, funkcjonować, bo wiele osób mówi, a umarł, zabiorę metrowego szczupaka. <laughs> Nie, takich ryb nie zabierajcie, one się nie nadają e, do jedzenia w żadnym wypadku.
Patrzcie na to, co się wydarzyło. Mazury i piękna, gruba sto dwunastka wyjechała dzisiaj na pokładzie. O, o, o. Patrzcie, jaka ona żywa. Nie, nie będziemy jej za dużo męczyć. Szybka prezentacja. Buziaczek i niech leci po mamcie.
Odwija już, odżyła. Tak jest.
Poszło.
To jest to.
Mordeczki, mamy nadzieję, że tym materiałem pomożemy Wam w wakacje złapać swoje wymarzone ryby. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy u Was latem te godziny i te pory, które podaliśmy, sprawdzają Wam się i czy też macie takie trudności, żeby te szczupaki w ciągu swoich wypad przechytrzyć, czy może u Was na jeziorach jest inaczej i cały dzień walicie grube ilości grubych szczupaków. Także trzymajcie się.
A ja jeszcze przy okazji zapraszam do siebie na pływanie hooking kropka p l.
Zapraszamy po wielkie ryby. Elo!
Cześć.